Miliardy cebulek tulipanowych. Kraj pokrywa osiemdziesiąt procent światowego eksportu tych kwiatów.
Strzała, panowie!
Strzała, sąsiad!
Widzę, że dobrze trafiłem.
Bez pudła.
Warka. Zrzuć zbroję.
Ojej, znowu jazda autem? Ja nie chcę.
Będzie dobrze, mam dla was Lokomotiv.
Ale super! Nie boję się zakrętów, gór, ani ostrego hamowania.
Lokomotiv to prosty sposób
na prostą podróż.
Z dobrym samopoczuciem. Pastylki do ssania, suplementy diety drażetki, syrop już dla trzylatków. Teraz nowość, Lokomotiv Krople.
Lokomotiv. Niezastąpiony w czasie podróży.
Zmiany alergiczne, atopowe zapalenie skóry, ukąszenie owadów. Sięgnij po Maxicortan. Silny lek z maksymalną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan szybko łagodzi pieczenie, swędzenie oraz likwiduje zaczerwienienie i wypryski na skórze.
Maxicortan. Jedno rozwiązanie na różne dolegliwości.
Maxicortan. Numer jeden na problemy skórne. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Co tak mruga?
Neony. To były prawdziwe dzieła sztuki.
Sztuka to była na murach, ale trzeba było mieć talent i odwagę.
Odwagę to miałeś, jak nosiłeś naszywkę z ulubionym zespołem. Mogłeś za to dostać niezły
łomot. U nas też można było go dostać, ale w gierki. Chcesz spróbować?
Wolałem coś z mojego pokolenia.
Ja mam coś dla każdego.
Z pokolenia na pokolenie jesteśmy na ty.
Kobiety dzielą się na te, które wciąż szukają prostego sposobu, żeby mieć miękkie i gładkie pięty na długo, oraz na te, które już poznały Regenerum, regeneracyjny peeling enzymatyczny do pięt w formie rolonu. Regenerum rozpuszcza martwy naskórek, usuwając zrogowacenia i odciski bez efektu łuszczenia. Regenerum jest wygodny w użyciu i nie brudzi rąk. Peeling Regenerum to profesjonalny zabieg podologiczny, który zrobisz w domu. Regenerum. Pełna regeneracja.
Wiadomo, że do czyszczenia uszu w środku nie należy stosować patyczków, bo grozi to zapchaniem przewodu słuchowego. Trzeba stosować spray. Ale który? Przetestowałem kilka i polecam Acustone. Acustone zawiera kombinację trzech naturalnych olejów, które rozpuszczają zalegającą woskowinę i dokładnie czyszczą przewód słuchowy. Do tego Acustone nawilża i łagodzi podrażnienia. Dla mnie to najlepsze rozwiązanie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Acustone. Słuszny wybór.
Czy zdarza ci się, że budzisz się i potrzebujesz większego pierścionka, szerszych spodni, Luźniejszych butów. To może być przez wodę, wahania wagi, wystający brzuch, boczki, opuchnięte palce.
Sięgnij po Hydrominum. Hydrominum zawiera naturalne wyciągi roślinne wspomagające szybkie i skuteczne pozbycie się nadmiaru wody z organizmu.
Weź Hydrominum i poczuj się dobrze w swoim ciele. Wystarczy jedna tabletka dziennie.
Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Wszystko, co najlepsze, zaczyna się od ciekawości? Prawdopodobnie.
Katar sienny, pokrzywka, zapalenie spojówek. Bilastyna Hitaxa na alergię na maksa zwalcza wszystkie wasze objawy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Gdzie wystrzelą już bąbele?
Trzeba patrzeć pod kapselek.
No bo wygrać jest nadzieja domek. Nad jeziorkiem w Kniejach. Kapselek zrywasz i domek wygrywasz.
Kup Łomżunie bez gadania. Są trzy domki do wygrania.
W takich chwilach naprawdę można poczuć spokój.
Spokój dadzą ci też oszczędności. Otwórz konto oszczędnościowe Profit i zyskaj nawet pięć i pół procent w skali roku, jeśli aktywnie korzystasz z konta osobistego. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki Zero jest tak doskonałym piwem. Jest w nim najlepszy na świecie żatecki chmiel. Jego aromat. Znakomity. Mm. Żatecki otwiera się na innych.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki Zero. Najlepszy w smaku.
Let's go! MediaMarkt. Elastyczne i wygodne raty zero procent. I nawet do pół roku nie płacisz. R R S O zero procent. MediaMarkt. Kupuj wygodnie. MediaMarkt.
W browarni Lidla znajdziesz szeroki wybór swoich ulubionych piw w supercenach. W piątek i sobotę z kuponem Lidl Plus wszystkie piwa w puszce. dwanaście w cenie sześciu. Browarnia Lidla.
Zaprosił mnie na randkę.
Dokąd?
Pisze, że będę zachwycona, bo tam jest cudownie, przestronnie, rewelacyjne jedzenie i codziennie sprzątają, że aż lśni.
Do Lidla?
Zakupy robię tu.
Od czwartku z kuponem Lidl Plus. Uda lub podudzia polskiego kurczaka rzeźnik X X L sześć czterdzieści dziewięć za kilogram. Wszystkie papiery toaletowe Floralis, drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. I cukinie luzem pięćdziesiąt pięć procent taniej. Tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Wysoko.
Spójrzcie tylko, jak wysoko, aż dech zapiera. To cztery tysiące osiemset metrów nad poziomem morza.
Nisko.
Po jednej stronie Pacyfik, po drugiej góry.
Ale zawsze luksusowo
Żyrandole są jak w Orient Expressie.
i bezpiecznie.
Sprawdzam wszystko od lokomotywy aż po wagon bagażowy. Każdy mechanizm musi chodzić jak w zegarku.
Niezwykłe pociągi w sobotę o dwudziestej drugiej w Polsat Doku.
Czy wszystko da się wytłumaczyć? Największe niewyjaśnione zagadki.
Coraz więcej naocznych świadków twierdzi, że obcy nie zjawiają się incydentalnie.
Śledztwa i analizy pozornie niemożliwych zjawisk.
jedenastosekundowy film został nakręcony na szesnastomilimetrowej taśmie, co wyklucza manipulację.
Bo zobaczyć nie zawsze znaczy uwierzyć.
Nie wiemy, czy obcy robią to samo, a jeśli wysyłali sondy, a my źle odczytaliśmy sygnały.
Jak to wyjaśnić? W niedzielę o dwudziestej drugiej w Polsat Doku.
Do podboju świata pcha Europę nie tylko chciwość.